Witam Was serdecznie. W tym filmiku chciałabym pokazać, jak zwiększać robótkę. Tutaj mam już kawałek robótki, półsłupki robione rządami. Mam 4 oczka na szydełku, ta robótka ma 4 oczka i będziemy powiększać. Będziemy powiększać o 2 oczka, o oczka brzegowe. O to oczko i to oczko będziemy zawsze powiększać. Tak dla przykładu, żeby zobaczyć, w jaki sposób będzie nam rosła robótka. Jedno oczko do góry robimy. Przekręcamy robótkę i teraz, tak jak wspomniałam, w brzegowych oczkach będziemy robić po 2 półsłupki. Wbijam się w oczko, chwytam nitkę, przekładam pod oczkiem, znowu chwytam nitkę i przekładam pod dwiema pętelkami. I jeszcze raz robię półsłupek w tym samym oczku. I już z jednego oczka powstało nam dwa. Powstały nam dwa oczka. W tych kolejnych dwóch zrobię tylko po jednym półsłupku. 1 i 2. I ostatnie oczko zrobię tu 2 półsłupki. 1 i 2. I powstało to nam, teraz mamy 6 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Z 4. I znowu idziemy w górę, jedno oczko, przekręcam robótkę i w brzegowym oczku robię 2 półsłupki. 1, 2. W tych środkowych robię po jednym półsłupku. 1, 2, to będzie 3 i 4. I w ostatnim oczku zrobię 2 półsłupki. I teraz mamy 8 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I robótka nam rośnie po bokach. I znowu jeszcze sobie raz powiększymy. Idziemy w górę. Przekręcam robótkę i w oczku brzegowym, drugim od szydełka. 2 półsłupki. 1, 2. Kolejnych po jednym. I w ostatnim 2 półsłupki.
I w tej chwili mamy 10 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I tak właśnie w taki oto sposób powiększamy robótkę. Zawsze w każdym oczku, gdzie nam potrzeba jest dodać, prawda? Nie musi to być zawsze na brzegowych oczkach. Robimy dwa, na przykład półsłupki, bo jeżeli robimy inną techniką słupki, więc wtedy będą dwa słupki. W tym przypadku ja robiłam, jak wspomniałam, półsłupkami i nam będzie się zmieniał, w taki oto sposób będzie się zmieniał kształt robótki.